Dzień dobry, moi drodzy, rotacja na sezon 2023-2024 została ogłoszona. Co rotuje, kiedy, dlaczego, dowiecie się z tego właśnie filmu. Rotuje blok E. Co to znaczy blok E? To oznacza wszystkie karty, które w lewym dolnym rogu mają literkę E. Tak jak widzicie tu zaznaczone na obrazku z literką F. To oznacza, że wszystkie karty z literką F, G, H i starszą będą legalne do grania. Kiedy ta rotacja nastąpi? Nastąpi ona z dniem premiery setu Temporal Forces i to będzie najnowszy piąty set z ery Scarlet i Violet 5 kwietnia 2024. Także na EUIC w Londynie będzie obowiązywać już rotacja. Rotacja jest generalnie po to, żeby te nowe karty miały siłę przebicia i po to, żeby nie grać cały czas tymi starymi kartami, żeby pula kart również nie była zbyt duża. Jakie sety konkretnie rotują? Rotuje set Battle Styles, Chilling Reign, Evolving Skies, Celebration i Fusion Strike. Także wszystkie sety od Brilliant Stars w górę generalnie dalej posiadają karty F lub ze starszym oznaczeniem i one są dalej legalne do gry. Czas na top 10 kart, których już nie zobaczymy w standardzie, które tracimy prawdopodobnie na zawsze, może nie na zawsze, może dostaniemy jakiś reprint, ale na ten moment wypadają z formatu, nie dostają reprintów w najnowszym secie najprawdopodobniej, także nie pogramy już nimi. 10. miejsce to jest Raihan. Raihan, bardzo użyteczna karta, szczególnie do one price decków. Święcił swoje sukcesy chyba najbardziej w dekach opartych na Sableye Charizardzie z silnikiem Lost Zone, ale również znajdował sobie zastosowania w innych taliach. Świetna karta. Ładujemy jedną energię z discardu do jednego z naszych Pokemonów i wyszukujemy sobie dowolną kartę, pod warunkiem, że jakiś nasz Pokemon został znokautowany w poprzedniej turze. Obecnie pojawia się też również w tych najbardziej agresywnych wersjach Miraidona do ładowania i wyszukiwania na przykład Electric Generatora. Miejsce dziewiąte Meloni. Bardzo podobna karta do Raihana. Ładujemy wodną energię z naszego discardu do naszego Pokemona V i dobieramy trzy karty. I ta karta była świetna ze Suicunem V, z Palkią V-Star, ze wszystkimi taliami, które potrzebowały ładowania wodnych energii, czy to jakichkolwiek energii i grały oparte na V-kach. Grało to dużo. Może obecnie nie jest aż tak popularne, może obecnie te wodne deki nie są aż w tak dobrej formie, chociaż Meloni akurat w Urshifu Inteleonie bywa obecna i jest w tej talii po prostu grana, to największe sukcesy ta karta święciła troszeczkę dawniej.
Mew Celebrations, karta niesłychanie użyteczna, przede wszystkim obecnie, przede wszystkim w Charizardzie i Gardevoir. Jeśli jest na aktywie, możemy użyć abilitki, patrzymy w 6 górnych kart naszej talii i znajdujemy item, który wkładamy do ręki. Bardzo fajna mechanika supportowa, można znaleźć Rare Candy, można znaleźć jakiegoś Lost Vacuuma, VIP Passa, co tam akurat było nam potrzebne. Łatwo zretreatować za jedną energię i atakować z czegoś na benchu. Także to jest karta wspierająca do wielu deków i znajdowała swoje zastosowanie, moim zdaniem miejsce ósme z kart, które tracimy. Miejsce siódme to jest Fog Crystal. Karta wybitnie do talii psychicznych, choć pojawiała się również w Lost Zone Boxach, które w większości są jednak psychiczne. Wyszukujemy basicowego psychicznego Pokemona lub basicową psychiczną energię. Do psychicznych deków, no po prostu bardzo pasujące. Właśnie odpowiada na nasze potrzeby, bo w dowolnym momencie możemy właśnie wyciągnąć energię, czy tą, którą potrzebujemy na przykład do Sableye'a, czy jeśli mamy tą energię, to wyszukać samego Sableye'a. Bardzo elastyczna karta i ze względu na tę elastyczność była bardzo dobra i cały czas jest w Gardevoir, jest cały czas grana. Nie wiem, jak obecnie Lost Zone Boxy, ale wydaje mi się, że tam też Fog Crystal wciąż się może pojawiać. Escape Rope na szóstym miejscu, talia, która była, karta, która była w masie talii, dosłownie przeciwnik switchuje sobie Pokemona i potem my switchujemy naszego Pokemona. To nie jest tak dobre jak Boss Order, bo to jednak przeciwnik wybiera, co nam dana aktywa, aczkolwiek opcja switchująca i opcja zbijania czegoś mniej wygodnego niż aktyw przeciwnika pojawiała się w wielu taliach. Bardzo użyteczna karta, nie wiem, co o niej więcej powiedzieć, bo po prostu była obecna od momentu wyjścia tak naprawdę do teraz w wielu różnych dekach. Miejsce szóste to Rapid Strike Urshifu VMAX. Rapid Strike Urshifu VMAX, który na początku, po wyjściu stał się z miejsca jedną z najmocniejszych talii, jaka była w formacie. Potem troszeczkę stracił na sile, aczkolwiek obecnie dalej jest obecny w wersji z Inteleonem VMAX. To jest taki box, który bardziej jest oparty na biciu Pokemonów na ławce przeciwnika, czy dobijaniu ich z Medichama, braniu dodatkowej tury. Fajna karta. Grałem sam tym przy wyjściu. I liczba możliwości, jakie dawał zawsze te deki, była bardzo atrakcyjna, gdyż można było zadać obrażenia w jedno miejsce, można było zadać obrażenia w drugie miejsce, kombinować, co zbić w tej turze, może tego nie zbijać w tej turze, jak rozłożyć te obrażenia po Pokemonach przeciwnika. Były modyfikatory, żeby więcej bić w ławkę. Także To, jak dużo możliwości dawała ta talia, zawsze było pociągające i po prostu fajnie się tym grało. Miejsce czwarte to kolejna, kolejna piłka, którą tracimy, Level Ball. Wyszukujemy sobie z talii Pokemona, który ma 90 lub mniej życia. I to o dziwo nie działało tylko na Basiki, ale również na Stage 1. Talie takie jak Gardevoir, no bardzo to lubiły, bo mogły wyciągać zarówno Raltsy, jak i Kirlie, jak i Screamtaila obecnie. Z tego można wyciągać. Nawet Charizard gra jedną czy czasem dwie sztuki po to, żeby wyciągnąć Charmandery, po to, żeby wyciągnąć Charmeleona 90 HP. Wyciągało to również Bidoofy. Wyciągało to masę różnych kart, po prostu tych małych Pokemonów, które chcieliśmy wyciągać, żeby sobie setupować nasz bench, czy właśnie stage jedynki do konkretnych talii. Uniwersalna karta, pasująca do wszystkich nie V-kowych deków, a nawet do części V-kowych, gdzie potrzebowaliśmy wyciągnąć na przykład silnik. Miejsce trzecie. Znienawidzony przez wielu, uwielbiany przez całą resztę Path to the Peak. Wyłączamy abilitki wszystkich Pokemonów z ruleboxem. V-ki, GX-y, EX-y, Radianty. Nie mają abilitek. Tylko tyle i aż tyle. To jest chyba najmocniejszy stadion, który rotuje. Jedyny stadion chyba, który umieściłem w tej liście. Świetna rzecz, obecna w bardzo wielu taliach. Jak Mew VMAX na początku tego się bał, bo on dobierał z Genesektów, to potem sam Mew VMAX zaczął to grać, żeby blokować wszystkie inne talie. Miraidon to grał, grają to do tej pory Tiny. We wszystkich kartach, w których nie jesteśmy oparci na dobieranie z ruleboxów, albo nie przeszkadza nam to, że wyłączamy je samemu sobie, a bardziej przeszkadza przeciwnikowi, była ta karta grana. Dodatkowo, jeśli posiadamy Disrupt na rękę przeciwnika, wyrzucamy mu karty z ręki, na przykład Judge'a, Iono, Roxanne, tych kart też trochę było. Marnie chyba jeszcze nawet, Marnie wydaje mi się, że też grała z Path to the Peakiem w tym samym czasie, no na pewno grała w tym samym czasie. Te wszystkie karty odnajdywały swoje miejsce w taliach i był często również z nimi właśnie Path to the Peak. Miejsce drugie. Mew VMAX, ale tu nie chodzi tylko o jedną i wyłącznie tą kartę Mew VMAX, to chodzi o cały deck Mew VMAXa, bo cały deck Mew VMAX rotuje. Przetrwał od samego początku do samego końca i był bardzo mocną talią przez wszystkie okresy, mimo iż próbowano tyle kontr na niego wypuszczono, tyle kart, które służyły do zabicia tego Mew VMAXa, to on nigdy nie dał się zabić i do samego końca grał. Tu chodzi oczywiście o Fusion Strike Energię, które również rotują, tu chodzi o Meloettę, które również rotuje, tu chodzi o LS Sparkle, tu chodzi o Genesecty V i tak dalej, i tak dalej. Tych kart właśnie, z którymi szedł cały Mew VMAX, było olbrzymia liczba i niestety wszystkie tracimy. Stety albo niestety. No nie dało się tego zabić. No nie dało się tej talii zabić, musiała wyrotować i nareszcie wyrotuje. A miejsce pierwsze... A co to jest?
Battle VIP Pass. Znienawidzona karta, ukochana karta. No nie można było przejść obok niej obojętnie. Battle VIP Pass, który sprawił, że pierwsza tura stała się bardzo, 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 bardzo istotna. Wyszukujemy z naszej talii dwa basicowe Pokemony i kładziemy je na ławce, ale uwaga, ta karta działa tylko w pierwszej turze i grała w masie deków. Wszystko, co chciało wyciągać basiki w pierwszej turze, a większość talii chce to robić, grało Battle VIP Passy. Nawet Miraidon w niektórych wersjach, Miraidon, który ma w abilitce wyszukiwanie Pokemonów, grał też Battle VIP Passy, bo chciał znaleźć tego Miraidona i Squawkabilliego, żeby przemielić sobie rękę. Niesamowicie mocna karta. Ja osobiście bardzo się cieszę, że to rotuje, bo już za dużo tego. Za bardzo, za bardzo opieraliśmy się wszyscy na tej pierwszej turze, za dużo czasami zależało od tego, czy na start handzie mamy tylko Battle VIP Passa, czy nie. I to, moi drodzy, jest wszystko a propos kart rotujących. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa!